Jak najbardziej. W sumie mogę to zebrać od razu i będzie z głowy, ale zobaczcie, mamy dalej zbugowane te tekstury, te zimowe, no bo mamy styczeń. Kurczę, wiecie co ja sobie zrobię? Zaraz sobie zrobię stały widok miesiąca, żeby było po prostu lato. Bo to tylko zmienia wygląd. No ale dobra, mniejsza z tym, robimy w takim razie pierwsze żniwa. Jak widzicie, tam to sobie dalej rośnie. No bo ja mam wzrost sezonowy wyłączony, no więc w sumie powinno mi to wzrastać. Ale to nie, to przecież wzrastało bez problemu. Dobra, jedziemy, nie będziemy się tym przejmować. Jeżeli coś zrobiłem nie tak, to zawsze będzie można sobie zrobić to jeszcze raz. Mam tylko nadzieję, że pokos słomy będzie... O, widzicie, słoma jest troszeczkę rozrzucana, a my tego nie chcemy. My chcemy mieć pokos słomy ładnie. Dobra, no to jedziemy. Teraz powinno być ok. Odrobinkę tej słomy tutaj zostało straconej, aczkolwiek niewiele. No i zobaczymy. Zbieramy owies, zobaczymy, ile go będzie, bo to jest najważniejsze. Ile będzie owsa i ile będzie słomy. Także zbieramy, zbieramy. No i zobaczymy sobie. Owsa, jak widzicie, mamy 538 litrów. Dobra, no to w takim razie zrobimy sobie tak. Rurę tutaj damy, 538 litrów, no i dobra. No i niech się to tutaj ładnie wysypie. 538 litrów, tyle zapisane, także tyle wyląduje w arkuszu, który zobaczycie potem. No a my jedziemy sobie w takim razie po drugą uprawę, czyli po sorgo. Zobaczymy teraz, jak to wygląda. No i zobaczymy jeszcze potem, ile litrów, moi drodzy, słomy z tego wyjdzie. Także jedziemy, zbieramy teraz sorgo. Sorgo chyba nie ma słomy. Jeśli dobrze pamiętam, sorgo nie daje słomy, także tutaj nie będzie problemów. Tutaj po prostu będzie samo suche zboże. No to zobaczmy, ile tego będzie. Już jest 300 litrów, więc podejrzewam, że może być troszkę więcej niż 538 litrów, które udało się nam zebrać. Już jest 500. Już jest 538, a jeszcze kawałek został. Tu może być nawet ponad 700, mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że tu może być nawet ponad 700 i jest, moi drodzy, 775 litrów dla sorgo. Także z tego samego kawałka ziemi mamy więcej. No i sorgo oczywiście też wygląda inaczej, no ale dobra. Tyle mamy. Słomę będziemy zbierać później, słomą się zajmiemy potem. Teraz idziemy spać, kolejny dzień. No i dobrze, i robimy dalej w takim razie porównanie. Dwa zboża już zostały zebrane. Mamy piąty dzień wzrostów, także No zobaczymy. Lecimy do 9 rano, zobaczymy teraz, jak długo będą wzrastać kolejne rośliny. No bo jak widzicie, owies i sorgo wzrosły mi bardzo, bardzo szybko. Także jest to coś, co na pewno będzie przemawiać na ich korzyść. Natomiast no mamy śnieg. Ja jestem ciekawy, czy się okaże tak, że ja będę robił po prostu żniwa w śniegu. To by było śmieszne. No chyba, że to po prostu sobie teraz zimuje i ja zrobiłem test, który jest bez sensu. Chociaż no nie, no zobaczcie, wyrosły mi kolejne dwa zboża, więc jednak wydaje mi się, że tego typu porównanie no nie jest bez sensu. O, no jest to może trochę zmarznięte, ale jest gotowe do zbioru. No to będziemy zbierać w takim razie zimą. Śnieg sobie, jak widzicie, pada, no ale to nam oczywiście nie przeszkadza w niczym, żeby robić zbiory. Także jedziemy sobie zbierać w takim razie kolejne. Muszę złożyć tą rurę, bo zaraz zahaczę. Jedziemy zbierać w takim razie kolejne zboże. Co mamy teraz do zbioru? Teraz będziemy mieli do zbioru soję. No to w takim razie lecimy sobie z soją. Dobra. Nie masz dostępu do tego terenu, aczkolwiek pada śnieg, więc obawiam się, że nie będę w stanie teraz młócić zboża. Wiecie co? Dla świętego spokoju, żeby nie było, że śnieg powoduje zmniejszenie upraw, to ja sprawdzę to później. Żeby nie było, że śnieg będzie mi powodował zmniejszenie po prostu plonów, więc żeby się przed tym zabezpieczyć, ja przeskoczę do kolejnego miesiąca, żeby ten pomiar był jak najbardziej dla Was rzetelny. Soja wyrosła w 6 dni i jęczmień też wyrósł w 6 dni, także wyrosło to, no rosło to znacznie, znacznie wolniej. No to teraz mamy, dobra, jak widzicie, pszenica wyrosła w 7 dni, no i został jeszcze rzepak. Ojej, jeszcze został rzepak. Także rzepak, jak widzicie, rośnie bardzo długo, no ale mamy teraz śnieg. Mamy teraz śnieg. No a rzepak sobie rośnie, dobrze. Nie będę kosił, moi drodzy, w śniegu, też nie będę kosił. Co prawda mogłem to wyłączyć, ale no skoro tego już nie zrobiłem, no to trudno. Lecimy do kolejnego dnia i zaraz zobaczymy, co się najbardziej opłaca. Nie spodziewałem się tego, że będzie aż taka różnica w stosunku czasu rośnięcia, no bo okazuje się, że grając bez wzrostu sezonowego, można sorgo tak naprawdę posiać dwa razy częściej Od innych zbóż. Niesamowite. No dobra, mamy wszystko ładnie wyrośnięte, także teraz, moi drodzy, możemy sobie kosić. Soja! Lecimy z soją. Soja nie wytwarza słomy, także zobaczymy, ile jej będzie. Słoma, właściwie to, co zostaje z koszenia soi, to jest taki, no widzicie, co się dzieje. No tak za kombajnem to zostaje, natomiast no nie jest to słoma, którą można sobie potem zebrać. No i zobaczymy, ile litrów będzie soi. Przyznam szczerze, myślałem, że będzie jej mimo wszystko mniej, ponieważ mamy 414 litrów soi. 414 litrów soi to jest naprawdę dobry wynik. Myślałem, że będzie tego mniej. Jeżeli mam być szczery, to naprawdę myślałem, że soi będzie znacznie, znacznie mniej, ponieważ cena soi jest bardzo, bardzo wysoka. No aczkolwiek soja też rośnie dość długo, bo aż 6 dni nam tutaj rosła. No więc to też jest informacja, która no jest nam potrzebna. No to jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Co nam teraz, co mamy teraz? Teraz mamy rzepak, czyli powiedzmy nasze czarne złoto. To mnie ciekawi, jak będzie wypadał rzepak na tle soi. No i zaraz się może okazać, że w sumie najbardziej opłacalnym zbożem wcale nie jest soja. Czas pokaże. To już się przekonamy o tym, gdy zrobię dla Was teścik w Excelu. A na razie lecimy z rzepakiem. No i tego rzepaku, moi drodzy, nie ma aż tak dużo. Mamy 540 litrów rzepaku. Rzepaku, który rósł aż 8 dni. No to jest naprawdę dużo. 8 dni rósł rzepak i my go mieliśmy 584 litry? Aż muszę... Sprawdzę tą wartość potem jeszcze. Także... Bo kurczę, rozsypałem ją sobie, rozsypałem rzepak, a nie spojrzałem dokładnie, ale nie bójcie się, ja to sprawdzę. Obejrzę sobie ten film jeszcze, także sprawdzę sobie i powiem Wam, ile dokładnie tego było. Także na moim podsumowaniu na pewno będzie wartość prawidłowa. No i jedziemy sobie teraz zebrać ostatnie dwa zboża. Czyli tu mamy jęczmień, tu mamy jęczmień i zaraz zobaczymy, ile go będzie. No to teraz będzie znowu słoma. Teraz będzie znowu słoma, już powinna się... Ale halo, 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 dlaczego ona się tak dziwnie rozsypała? Przecież ja chcę mieć ten ładny pokos słomy. Przecież ja nie zmieniałem niczego w kombajnie. To akurat dziwne. To akurat dziwne. No ale dobra.
No ale dobra, już jest to troszeczkę poprawione, więc ja tutaj powiedzmy dodam kilka procent do tego, żeby ten pomiar był jak najbardziej adekwatny. Jęczmienia mamy dużo. Jęczmienia, jak widzicie, mamy dużo, to jest 908 litrów, więc całkiem, całkiem sporo. Jęczmienia jest sporo. Nie spodziewałem się, że aż tyle. No i ostatnia rzecz, którą musimy sobie porównać. Dobra, wyłączamy kombajn, żeby jechał trochę szybciej. Ostatnia rzecz, ostatnie zboże, czyli, moi drodzy, czyli tutaj będziemy mieli teraz pszenicę. No to lecimy. No to lecimy w takim razie z pszenicą, zbiór pszenicy, ostatnie zboże i zobaczymy, ile będziemy mieli tutaj zarówno słomy, jak i oczywiście zboża. No to dobrze. Jedźmy już 400 litrów. No myślę, że tak koło 700 też powinno być, ale czy zostanie pobity wynik jęczmienia? No nie wygląda na to. Nie wygląda na to. Mamy 600, 700, 832 litry. Dobrze. 832 litry. No to wyładujemy sobie to zboże w takim razie. No i moi drodzy, teraz ostatnia część pomiarów, czyli wskakuję sobie do traktorka, tego oto traktorka i sprawdzimy sobie, ile tej słomy tutaj jest. Bo to jest coś, co mnie najbardziej teraz ciekawi. Także rozkładamy sobie maszynkę, no i zbieramy. No i zbieramy 17 na godzinę. Dobra, już mam dostęp do tego terenu. Także zbieramy sobie, ile tutaj mogło iść. No ja myślę, że dodam gdzieś z 500 litrów dla jęczmienia i tam jeszcze dla jednej uprawy, no ale zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać. Mamy, jak widzicie, zebrane całe 3402 litry. Czy to jest wszystko? 3402 litry słomy dla pszenicy. 3402 litry słomy. Dobrze. No to wyładujmy ją. Pięknie. 3402 litry słomy. Czekajcie, czy ja mam teraz włączoną maszynkę? Czy nie? Wyłącz przyczepa samozbierająca. Dobrze, no to trzeba przyczepę samozbierającą wyłączyć, żeby nam ona tu nie zaczęła teraz zbierać. I jedziemy, żeby ten pomiar, żeby ten test był jak najbardziej dokładny. No to lecimy. Tu myślę, że dodam, no odrobinkę muszę dodać, dlatego że jednak troszeczkę zapomniałem o tym. Dziwne, że tak się stało. No ale sprawdzimy. Myślę, że jak dodam gdzieś w granicach 500, no może jakieś 300-400 litrów, no tak 300 litrów trzeba dodać. Tak jak widzę, tak koło 300 litrów trzeba dodać. No i zobaczymy, ile, moi drodzy, będzie pszenicy, słomy z jęczmienia. Mam wrażenie, że jest jej odrobinkę mniej. Ja tutaj wpiszę 3000 litrów.
3000 litrów wpiszę, będzie to porównywalna wartość, ale jednak minimalnie mniejsza. Takie odnoszę wrażenie. Dobrze. No to teraz jedziemy zbierać tutaj. Jedziemy zbierać tutaj. I spróbuję sobie tak ładnie podjechać, bo tu został ten mijaczek jeszcze. Kurczę, będę musiał po niego wrócić. Chciałem zrobić tak troszkę szybciej, no to się nie udało. No ale tutaj o niczym z tego co widzę nie zapomniałem. No i zobaczmy, ile tego będzie. 2826. No to jest też 3000 litrów. To jest też 3000 litrów, moi drodzy. No i dalej mamy już zboża, które nie generują nam słomy. Przynajmniej tak na oko tutaj widzę. Jeszcze sobie oczywiście podjadę tam na prawo, natomiast no widzę, że troszeczkę więcej mamy słomy z pszenicy. No tutaj mamy 3230 litrów z owsa, 3230 litrów z owsa. No i to jest, moi drodzy, tyle. Tyle mamy właśnie słomy. No to teraz, moi drodzy, przenosimy się do Excela. Za chwileczkę się przeniesiemy do Excela. Ja to wszystko dla Was podliczę. No i tam dokończymy filmik, także zaraz przejdziemy i zobaczymy, które zboże będzie najbardziej opłacalne. Oczywiście w międzyczasie ja jeszcze będę musiał zrobić ceny, ponieważ muszę oczywiście zdobyć ceny tych wszystkich zbóż, także ja już sobie to zrobię poza odcinkiem. Mogę Wam tylko powiedzieć, na jakiej to będzie zasadzie, czyli po prostu wejdę sobie tutaj w ceny. Jeszcze tutaj, dalej, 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 dalej. Gdzie są te ceny? Ach, przecież ja wszedłem w sklep, a nie w to, co trzeba. Mamy tutaj ceny, więc jak widzicie, cena dla kwietnia jest taka i taka. Natomiast ja to zrobię dla całego roku i wezmę najwyższą znalezioną cenę dla każdego ze zbóż. Także zaraz wlatujemy do Excela i tam już zobaczycie wszystkie potrzebne dane.